W Stargardzie odbywa się konferencja Grassroots. Jest to coroczne wydarzenie organizowane przez Polski Związek Piłki Nożnej. Gościmy dzisiaj m.in. prelegentów właśnie z Polskiego Związku, m.in. pani Katarzyna Barlewicz, selekcjonerka młodzieżowych reprezentacji Polski dziewcząt. Dzisiaj to wydarzenie zgromadziło ponad 300 trenerów z województwa zachodniopomorskiego. Jest też paru trenerów z innych województw. Celem jest oczywiście poprawa szkolenia. Ja przy okazji miałem też możliwość zwrócenia uwagi na błędy, które robimy i nierealizowanie m.in. unifikacji szkoleniowej, którą w PZPN-ie kilka lat temu zmieniliśmy po to, aby zoptymalizować trening dzieci, aby był on najbardziej adekwatny dla danej kategorii wiekowej. Mam nadzieję, że po tej konferencji każdy coś dla siebie wyniesie i wszyscy wspólnie będziemy budować jakość szkolenia naszej polskiej piłki nożnej.
Przede wszystkim jest to fajny sposób dalszej edukacji, dalszego rozwoju tutaj zawodowego jako trener. No i też kilka tutaj fajnych sposobów przedstawionych, aby tą naszą pracę urozmaicić i też żeby pobudzić tą naszą kreatywność trenerską. Według mnie więcej takich zajęć praktycznych to przede wszystkim większa jakość szkoleniowa i też większe możliwości, żeby tutaj z konferencji jak najwięcej wyciągnąć.
Po raz kolejny miałem przyjemność poprowadzenia treningów futsalu podczas tej konferencji Grassroots. Skupiliśmy się bardzo na rozwoju indywidualnym zawodników. Bardzo nam zależy, żeby pokazać, że futsal jest dobrym uzupełnieniem treningu piłkarskiego. Wprowadza do tego treningu też kilka nowych elementów, ale przede wszystkim dzieci w środowisku trudnym, w środowisku pod dużą presją są w stanie naturalnie występować i trenować. I co wydaje mi się, że w współczesnej piłce jest bardzo potrzebne i coraz częściej, więc liczę na to, że chociaż część trenerów zainspirowaliśmy.
No to znaczy, no przyjechałem, żeby podejrzeć trening Orlika. No, bardzo mi się podoba właśnie forma praktyczna, bo dużo można przyuważyć, a to, co najbardziej utkwiło mi w pamięci, to ten futsalowy trening. Bardzo podobało mi się to granie z wyłączeniem jednego zawodnika, który trzymał piłkę w ręku i aby otrzymać podanie, musiał odrzucić piłkę następnemu zawodnikowi.
Fantastyczne miejsce, nawet pogoda nam dopisała, jest pięknie, są uśmiechy na twarzach. Dzieciaki też wyszły zadowolone, to jest pewnie najważniejsze na tym etapie, na etapie grassroots jesteśmy. Staraliśmy się pokazać dzisiaj środki treningowe, pewien zbiór środków treningowych, w którym mieliśmy szansę rozwinąć indywidualnie dzieciaki. Na tym etapie grassroots będziemy mieli dużą różnorodność umiejętności, więc staraliśmy się tak to wpleść, żeby dało się podnieść zawodnika indywidualnie. Każdego może w innym aspekcie, w innym wymiarze, ale żeby każdy z nich, który dzisiaj tu przyjechał, jutro albo nawet już dzisiaj wieczorem był o jeden krok do przodu. Ten wymiar praktyczny to jest prawda. Czasami w dokumencie, na papierze, czasami w prezentacji mamy rzeczy, których będziemy interpretować na 100 różnych sposobów. A tutaj jestem, widzę, oglądam. Jeżeli każdy z trenerów, który dzisiaj tu przyjechał, znalazł dla siebie w tym wymiarze praktycznym jedną rzecz, to jesteśmy w tym województwie od jutra lepsi. Więc taki jest pewnie też cel. Nie znalezienie 100 rzeczy, ale jedną. Warto przyjechać po jedną dobrą rzecz.